Na kogo pani będzie chciała głosować?
Proszę panią, ja od lat głosuję na Frankiewicza, bo uważam, że jest świetny, to co on zrobił dla miasta, to jest super. I jestem zachwycona, już jestem emerytką, a jeszcze przedtem pracowałam, on też był jeszcze prezydentem, był. Teraz dopiero oglądam to wszystko, jak nasze miasto się zmieniło, bo się <laughs> bardzo zmieniło. No i chciałabym, żeby był, ale nawet nie mam pojęcia, czy on, bo miał nie, nie głosować już teraz, to nie wiem, czy coś się zmieniło, czy w każdym bądź razie, no, ja na Frankiewicza, nie wiem, kto go zastąpić, może, może tam kogoś będzie miał już z jego ekipy, no ale jak to będzie wyglądało, to zobaczymy dopiero.
Nie mam pojęcia, ale raczej na żadnych z nich teraz. To jest niemożliwe rzeczy, co nie wyrabiają. Sama pani wie. Dzieci, kurde, nie mają co jeść, starszych ludzi wy-, wyganiają. No to jest... Le-, do lekarza niech pani idzie. To ja ma-, mam czekać rok czasu na to, żebym mógł yy, mieć operację.
Ale mówimy o wyborach samorządowych, czyli będą, będzie wybierany prezydent Gliwic. Czy jeżeli chodzi o nasze miasto, czy chciałby pan, żeby się coś zmieniło?
Aha.
Jaki, jaki pan powinien być prezydent? Czy będzie pan głosował na tego samego prezydenta, który jest obecnie, czy też na kogoś innego?
No wie pani, to się zastanowię jeszcze. No. No bo faktycznie teraz w Gliwicach się bardzo dużo robi. Sama pani widzi, że drogi, chodniki, wszystko robią. I nawet ten, co tam ogłoszenie jest, tych, tych, te wodociągi, to wszystko jest w porządku.
Jest pan zadowolony z tego, co się dzieje w naszym mieście?
Tak, jestem zadowolony.
Nie wybierasz się na wybory?
Nie.
A dlaczego?
Nie wiem, no.
Bo będziemy wybierać prezydenta. Czy, czy jesteś zadowolona i chcesz, żeby został ten prezydent, który jest, jeżeli będzie e, kandydował, czy też e, chciałabyś, żeby była inna wizja naszego rozwoju naszego miasta?
Mi to jest właściwie wszystko jedno, bo i tak się wyprowadzam.
Jakie według pani powinien mieć cechy prezydent miasta i co powinien w pierwszej kolejności zrobić w mieście? Czego brakuje?
Powinien być, wie pani co, no, uczciwy dla mieszkańców, no jakiś lojalny. No i no nie wiem, co mnie tutaj trochę zastanowiło, jak gdyby trzeba było tutaj mm, odrestaurować co niektóre kamienice, bo prawda są, jak gdyby są takie ponure, yy, no czegoś tutaj po prostu brakuje, żeby coś bardziej tętniło życiem.
Na kogo chciałabyś zagłosować w tym roku w wyborach samorządowych?
Znaczy powołam się tutaj akurat na mojego tatę, gdyż jeszcze jakoś nie, nie żyję życiem politycznym Polski i miasta i tym podobnych, więc powołam się na niego, jeszcze osiemnaście lat skończę za niedługo, to będę mogła iść na spokojnie.
A jako, jako, jaką widziałabyś wizję rozwoju naszego miasta? Czy jest w porządku? Czy chciałabyś, żeby coś się zmieniło?
Wydaje mi się, że jest w porządku. Jedyne co to cały czas temat autobusów można mielić. Żeby powróciły pociągi, boże pociągi, tramwaje, które nie wrócą. Bo rozbudowali te tory, zburzyli, wyrwali, już nic nie będzie. Ale jest ogólnie w porządku.
No ja w ogóle nie uznaję takich rzeczy.
Ale w ogóle pani nie, nie chodzi na wybory na żadne?
Na żadne wybory. Na żadne wybory. Tak samo nie oglądam wiadomości, bo jak widzę polityków w telewizji, to się strasznie denerwuję.
Ale skupiamy się na naszym mieście, bo to będą wybory samorządowe, czyli do Rady naszego miasta i na stołek prezydencki w naszym mieście. Czy jest pani zadowolona z tego, co, się, co jest w Gliwicach, czy też chciałaby pani, żeby ktoś inny nimi rządził?
Znaczy ja powiem pani tak, dla mnie jak yy, i, wiadomo, w każdym kraju, w każdym mieście politycy, pośli, cała reszta to są sami złodzieje, więc yy, co z tego, że zrobią tam parę rzeczy, jak yy, większość i tak biorą do kieszeni, tylko żeby było pokazane, robię, robię, nie ma sprawy. A co dalej? Dlaczego budują nowe drogi, a jest tyle bezdomnych ludzi? Zamiast wybudować nowe mieszkania, ich to nie interesuje, grunt, że ich dzieci i rodziny mają gdzie mieszkać. No powiedziałam, ja nie głosuję.
Na nikogo.
A dlaczego na nikogo pan nie będzie głosował?
No bo ja już wybrałem. Ja już wybrałem Królestwo Boże pod przewodnictwem Jezusa Chrystusa. I dlatego nie będę głosował na nikogo.
Ale jeżeli chodzi o tutaj życie ziemskie i przyziemne, to takie na co dzień, kto by chciał, jak chciałby pan, żeby kto był gospodarzem naszego miasta?
No wie pani, proszę? A to no Jezus Chrystus będzie, ale jeżeli chodzi o normalne takie życie, no to wie pani, Frankiewicz, no chcieli już go trzy razy odrzucić i tak dalej. No ale dobrze widać, że Gliwice się rozwijają, to w porządku jest chyba, nie?
Ale brały panu pod uwagę jakieś inne kandydatury?
Nie, nawet mnie to nie interesuje.